Witam wszystkich. Ten filmik powstał na, na prośbę mojego widza. Po prostu zaproponował mi, żebym przeleciał nad rzeką Białą od Bielska Białej w kierunku Czechowic-Dziedzic, tam gdzie wpada do Wisły. I taki lot odbyłem teraz jesienią, dwudziestego szóstego października. Po prostu leciałem nad rzeką. Miałem do przelecenia dwanaście kilometrów. I tu jestem w tym momencie, tam nad Teską, Castorama się znajduje i za chwilę wlecę nad koryto rzeki. Tutaj ten duży zakład to jest zakład F S M-u dawny, co maluszki produkowali, syreny. Obecnie są różne spółki, produkują silniki. No i jesteśmy w Komorowicach i wlatuję właśnie nad koryto rzeki. I będę, myślę, że przez, przez szesnaście minut będę miał co opowiadać, co się znajduje w danym miejscu. Tu po prawej stronie widać kościół w Komorowicach, a tuż po lewej Polmozbyt. Tu takie rury widać, one są połączone z tą elektrociepłownią bielską i czechowicką. O, tam w oddali, jak widzicie, komin elektrociepłowni jest wysoki na dwieście dwadzieścia pięć metrów. Teraz jesteśmy nad przejazdem na ulicy Mazańcowickiej. W Komorowicach po prawej stronie są Komorowice krakowskie, po lewej stronie są Komorowice śląskie. I te tutaj zakłady, ten pierwszy taki malutki, to jest wytwórnia wódek gatunkowych. Tuż za nią jest... Oj, gdzie to jest? Gdzie to było? Dobra, tam dalej był była indukta po lewej. Ale dobra, to lecimy dalej. O, ten czerwony po lewej zakład to jest to jest Z F, a, a dawniej to był T R W. Zakład produkujący układy kierownicze i hamulcowe. O, po lewej stronie taka tutaj firma. Kiedyś się tu znajdował Auto Art, taka firma motoryzacyjna. A teraz to nie wiem, co się znajduje. I dalej po lewej jakaś się znajduje przetwórstwo no, jakichś odpadów, o, odpadów, sortownia. A po prawej stronie zbudowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku oczyszczalnia ścieków. Także ona tutaj oczyszcza wszystkie, całe Bielsko i okolice. A druga się znajduje w Wapiennicy.
Tak tutaj, co tu ciekawego. Po lewej stronie zakłady to nawet nie wiem, jakie są obecnie, ale po prawej stronie jest tam zakład, już wam mówię. Ten pierwszy to jest Takoni, produkujący wyroby z gum. Po prawej kolejny Makita, tam się znajduje magazyn i serwis elektronarzędzi. Potem ten czerwony po prawej to jest Szcześniak, pojazdy specjalne, produkcja samochodów takich jak Straż Pożarna. Kolejny tam jest T I Automotive, a jeszcze jest Polmotors, ten taki kolorowo z niebieskim. A na końcu z takim czerwoną portiernią powiedzmy jest M D M, ale ja nie wiem, co oni to produkują. Nie patrzyłem już na internecie. No i popatrzcie się, znajdujemy się cały czas nad rzeką. Ta rzeka jest, jak widzicie, taka niewyregulowana. Nie ma żadnych osłon koryt betonowych. I cały czas tak sobie tutaj płynie. Tu nie ma zresztą jakichś wielkich wałów przeciwpowodziowych, jak gdzieniegdzie na innych rzekach są. Na przykład na Sole. I tutaj po lewej zaraz będzie, to jest ulica Junacka. I tam się też znajduje, nie, nie, to nie jest to jeszcze. Dobra. O, patrz, wysokie napięcie tu do elektrociepłowni idzie. Musiałem się wznieść, żeby o linię nie zahaczyć. O, po prawej stronie mamy, wiecie co? To jest cztery i pół kilometra stawy komorowickie. Od lat one są. I cztery i pół kilometra stawów. Naprawdę coś bardzo długiego. O, tu jest ulica Junacka. Firma taka z Wapiennicy i tu mają drugi oddział. O, uciekła mi teraz nazwa. Tu mają sortownię odpadów z zakładów. Co tu taka rzecz? A dobra, dobra. Fajnie, że jesienią tu przeleciałem, ponieważ jest mniej drzew i fajnie lepiej widać. Tak w sumie nawet nie pomyślałem, żeby taki filmik zrobić, ale tak mówię, na prośbę mojego widza ten filmik został zrobiony. Także jak macie jakieś czasami coś do pokazania, to mogę z góry nadlecieć i, i pofilmować jakieś ciekawe, ciekawe rzeczy. No a w tym momencie się znajdujemy, a tak mówiłem tu, Sanit Trans to była firma, o właśnie sobie teraz podglądłem.
No i lecimy dalej. Lecimy dalej. Tutaj mogłem sobie niżej lecieć. Mógłbym całkowicie w korycie nawet po-, poniżej linii drzew lecieć, ale wiecie co, ta rzeka jest, jak widzicie, nie jest wielka. I po prostu nie znam tego terenu na tyle, czy mógłbym sobie pozwolić lecieć nisko w korycie, bo mogłyby mnie zastać, nie wiem, jakieś kurcze druty z napięciem, albo jakiś, nie wiem, no naprawdę nie znam tego terenu. Ja go tylko <laughs> zawsze z góry obserwowałem, ale nigdy nie pozwoliłem sobie lecieć w korycie rzeki, tak jak na przykład robię to na Sole, na odcinku od Kęt, na przykład do Oświęcim, do Oświęcimia, tam jest bardzo fajnie, można sobie lecieć. Także, albo gdzieś koło Żywca, też na Sole, tak, tak. Takie tu są wodospadziki. Jakby ktoś chciał jakimś kajakiem płynąć, to by musiał prze, prze, przechodzić, wysiadać za, ka- <laughs> za każdym razem. O, tam dalej. Za chwilę będę lecę do zakładów. Yy, już wam mówię. Już moment, moment. Tu jest Valeo po lewej stronie i będziemy przejeżdżać ulicę Bestwińską w tym momencie. Ten most na ulicy Bestwińskiej, co jest od Czechowic do Bestwiny. A po prawej tam za stawami była taka stara cegielnia, ale zarosła drzewami także. Ale jest. I po lewej stronie te białe takie zbiorniki. To są... W Czechowicach znajduje się, już wam mówię, z paliwem. No patrz, uciekło mi z głowy. Lotos, nie? Zakłady produkujące, nie wiem, paliwo, oleje. I tutaj będą takie zbiorniki cztery. Popatrzcie, jakiej wielkiej średnicy. To są oddalone od zakładu, nie wiem, może z dwa kilometry, a może mniej. Z takiego powodu, że w siedemdziesiątym pierwszym roku był tam pożar i tam się, tam wybuchł pożar i ludzie poginęli i stwierdzili, że le-, dla bezpieczeństwa te zbiorniki lepiej jak będą oddalone od, od zakładu. Także rurociągami są podpięte do zakładu. Kolejne było wcześniej wysokie napięcie.
I lecimy dalej tą rzeką. Mały stan wody w sumie jest. Fajna z pokodatem. To polska złota jesień. Superowa jest. To wrzesień był taki zimny. O, zbiornik ma komorę. Taką jakby rozszczelnił się, to by, to by się to miało przelać, żeby się wylało. Lecimy nadal. Czechowice, Dziedzice, przystanek. Można powiedzieć, jakby ktoś pociągiem jechał, to w tym momencie się gdzieś znajdujemy. I tam dalej polecimy. Ktoś mi stuka. Nie wiem, z sąsiadów, ale dobra, chyba na mikrofonie tego nie będzie słychać. I tutaj się znajduje, wiecie co za tym? Zaraz po lewej stronie taki komin jest biały, nie? I tam się zakłady, tam były zbudowane zresztą w tysiąc dziewięćset, początkiem lat sześćdziesiątych zbudowali zakłady chemiczne Terpen. Jakby ktoś był zainteresowany, fajne są informacje o tym, o tym, o tym obiekcie. On obecnie jest zamknięty od lat dziewięćdziesiątych, to już dobre trzydzieści lat. Tutaj widziałem różne filmy, że to jest bomba ekologiczna i takie to pozostałości. Terpen, wpiszcie sobie. Komin, wieża jakaś tam była. Wieża do produkcji jakichś tam olejów, dobra. Jak ktoś zainteresowany, to sobie zobaczy. Terpen. Lecimy dalej w kierunku, nie wiem, tu będziemy za chwilę tory, tory przejeżdżać. Tory, torowisko, co leci z Czechowic-Dziedzic na, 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 na Bielsk, nie Bielsko, tylko to na Brzeszcze. A wiecie co, ja się do takiego czegoś nie przygotowywuję ogólnie. Wszystkie komentarze są robione od razu na filmie. Ja jedynie co mam zapisanych kilka rzeczy, żebym miał, bo nie wszystko zapamiętam, wiecie, coś, jakieś szczegóły. Ale ogólnie ja nie czytam z kartek te wszystkie filmy, ja lecę po prostu tak jak, tak jak lecę, co widzę. No i tu jest ten fajny most po remoncie, wymalowany na biało. Są dwa torowiska. Wszystko było w remoncie, cała linia, wszystkie tu w koło Czechowic. Wszystko jest dosłownie powymieniane. Obserwuję tutaj, latam wszystkie te torowiska. W stronę Goczałkowic, te mosty, wszystko porobili. Ogromne inwestycje. No i jestem nad tym torowiskiem. Tu akurat nie ma żadnej ulicy.
Po lewej stronie to były te, ta rafineria. Rafineria, tu w ogóle to jest strefa. Strefa tutaj jest, ja chyba tutaj nawet nie powinienem lecieć. Ale jak widzicie, nad rafinerię nie wlatuję, tylko sobie lecę rzeką. A tuż za rafinerią tam są ogródki działkowe i tam dalej jest walcownia w Dziedzicach. A nie wiem, czy wiecie, że Czechowice-Dziedzice to się składało z dwóch miast. Czechowice były bliżej Bielska, a Dziedzice właśnie tutaj na pół, na północy bardziej. Ale jak to połączyli miasta, a też nie wiem kiedy, nawet w którym roku, Czechowice-Dziedzice. I tu się znajduje walcownia. Walcownia metali, takich na przykład jak na monety są produkowane. Walcują blachę i potem takie krążki do mennicy są wysyłane i tłuką na prasach monety złote, znaczy no, polskie złote, nie? Bilon tak zwany. I tutaj jesteśmy przy jakichś stawach, dworsk, stawy dworskie. No, to jest rzeka Biała. A nieraz pisali ludzie, ludzie Białka, że nad Białką. Nie wiem, w nawiasie teraz patrzę na goglach, też jest w nawiasie Białka, ale tak naprawdę to jest rzeka Biała. I tutaj za niedługo dolecę do kopalni Silesia. O właśnie, muszę coś powiedzieć ciekawego. Patrzyłem na mapach, zresztą nie, to z map, nie tylko z map to wiedziałem, że ta rzeka leciała prosto tam jakby na kopalnię. Ale ze względów, nie wiem, chyba bezpieczeństwa, żeby tam nie zalało, chociaż tyle jest, dobra, nieważne. Ten, ten rzek, bieg rzeki tutaj zmienili. I ta rzeka teraz tu właśnie skręca, ona w latach osiem, w osiemsetnych, nie? tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym chyba pierwszy, pierwszy odwiert zrobili w kopalni i ta rzeka właśnie leciała prosto do Wisły. Ale zmienili bieg, bieg, zrobili tutaj takie i skręciła w prawo rzeka. Także jesteśmy na terenie gminy Kaniów i tutaj dolatujemy do zakładów lotniczych, które zostały, można powiedzieć, przeniesione z Bielska Białej. Tutaj zbudowali pas o długości dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Wcześniej był troszkę krótszy. No i tu się znajdują takie zakłady, szybowce widziałem produkują i jakieś inne lotnicze firmy tutaj działają na tym terenie. Mają od razu do, do, do wykorzystania pas startowy, zresztą tutaj sekcja skocz-, skoczków spadochronowych. I tutaj też przeleciałem.
Nad pasem, ale oczywiście się tu rozglądałem. Rozglądałem się na prawo, na lewo, czy nikt tu nie będzie akurat żaden samolot podchodził do lądowania. Nie powinienem tak le- lecieć, przelatywać, ale ze względu na ten film pozwoliłem sobie. A po lewej stronie, popatrzcie się, tu jest, to są te flot czy muł z kopalni, osadniki. Tyle mułu ludzie mogliby palić, jakby pozwolili. A tu na węgiel <laughs> nie mogą się doczekać na składach. I w tym momencie doleciałem do, do takiej przeprawy nad tą rzeką, chociaż to nie jest most, tylko takie z płyt zrobione. Tak. Tu na Kaniów, w Kaniowie widzicie, całe rozkopane, od lat wybierają żwir. A tutaj osadniki przy kopalni Silesii. I za chwilę dolecę do, do ujścia. O kurczę, jak szybko zleciało te szesnaście minut. Myślę, że nie będzie o czym gada, gadać, <laughs> komentować. A jednak się udało. Za pierwszym razem. Nic tutaj nie dubluję nigdy. Komentarze, nawet jak się pomylę, to to leci w eter. No i doleciałem właśnie do ujścia Wisły. Popatrzcie się, Wisła jaka malutka jest, ponieważ w Goczałkowicach na zbiorniku jest woda dla, dla Śląska. I jest po prostu mała ta rzeczka. Ona się później rozszerza, jak wszystkie te rzeki wpadają. I Soła, i... Dobra, na tym kończymy filmik. Dziękuję. Do zobaczenia na następnym filmik.